Od Szczecina, jadąc do Krakowa, z Krakowa do Poznania, z Poznania do Gdańska i kończąc na Warszawie. W ogóle czemu wy jesteście tak załadowani?
Czemu za...
Co,
Co to za...
Ciekawe czemu, no.
załadowany jestem? Rzeczy miałem, mam pełno rzeczy, tak?
A gdzie mieliśmy rzeczy jeszcze wsadzić?
Trzeba się zapakować. No co?
No ale my jedziemy tylko dwadzieścia cztery godziny po... Aha, no tak.
To za mało jeszcze jest nawet na dwadzieścia cztery godziny.
Stary, ja jestem przygotowany.
Ja tu mam jedzenie, co ty, bułki, picie. Co ja będę jadł w pociągu tyle czasu, co?
Od początku do końca. Musimy mieć jakieś rzeczy, nie?
Dobra, w każdym razie ten film będzie wyzwaniem, bo nie będziemy mogli wyjść z tego pociągu. Ten, kto wyjdzie, przegrywa challenge, ten, kto zostanie
No na pewno ktoś
Tak,
do końca.
wyjdzie i zostanie w polu gdzieś, no.
wyjdę w, na środku gdzieś Polski, nie wiadomo gdzie.
Co ty gadasz?
Na postoju też nie można?
No możesz też wyjść. Możesz wyjść i sobie
No i co? I wyjdę i co dalej?
I co dalej?
wrócić autem. Możesz wyjść i wrócić autem. Także jeżeli nie wyjdziesz, wygrywasz pięć stów.
Jakbym po... może tak...
Do końca.
A na postoju można wyjść czy też nie? Bo jak pociąg będzie sobie...
Nie możesz wyjść, nie możesz opuścić pociągu przez dwadzieścia cztery godziny. Jeżeli ty jesteś nowy na kanale, to taki sam czerwony przycisk, jaki widzisz na moim paluszku, zostaw tam na dole i dąż do najszybciej rozwijającego się kanału w Polsce, czyli naszego kanału. No i cóż, nie pozostaje mi nic innego, jak zaprosić państwa do oglądania. Za chwilę przyjedzie do nas Wiola i Adam.
I łapeczka w górę.
Pe Co ty się tak cieszysz, stary?
Ja?
No tak, no bo się cieszysz jak debil.
No ja ci powiem szczerze, że ja jak debil, nie jak debil, tylko ja po prostu lubię sobie po prostu czasami wsiąść do pociągu i sobie z nim odjechać, pojechać.
Byle jakiego.
Gdzie pociąg z daleka, na nikogo nie czeka.
A właśnie, mamy bilety? Ty, nie mamy biletów. Słyszysz? Biletów nie mamy.
Aha, no to jeszcze lepiej, super, super się układa,
Nie, bo zęby zgubi zaraz.
Stary,
naprawdę.
Zęby zgubisz, pan.
biletów nie mamy.
Uważaj!
Co? Czego nie mamy?
Biletów.
To pojedziemy bez.
A w pociągu można kupić chyba,
Nie, ja muszę się cofnąć.
Nie, no to...
czy nie?
Dobra, bez
Dredziarz, pójdziesz po bilety?
Nie mogę się doczekać.
pojedziemy.
Pójdziesz po bilety?
Ale bez to jest większa
A czemu ja mam iść po bilety?
No dam ci kasę, pójdź, bo...
przygoda.
Bez biletów jest...
Lepiej będzie.
Nie, pójdź po bilety.
No to mogę szybko skoczyć, ale yy, kto rzeczy mi weźmie,
A on ma też toboły.
Bo ja już więcej nie wezmę.
bo ja nie będę z tymi tobołami łaził, tak?
Dobra, masz.
No rzeczy ktoś...
Daj to.
Masz karzełek. <laughs>
Spoko, jest dobrze. Idziemy.
Masz, dredziarz, leć po bilety.
Dobrze przynajmniej, że symetrycznie.
Okej, jeśli to jest cena za bilety, no to spoko, masz jeszcze.
Dobrze, że symetrycznie.
Zaraz wracam, zaraz wracam.
Dobra, masz te bilety?
No mam.
No to zaraz mi dasz, dzwoń do Wiolki. Gdzie ona jest? Za piętnaście minut mamy pociąg.
Halo, gdzie ty jesteś w ogóle? Z...
No ty, no zaraz.
Pociąg zaraz mamy. Odcinek musimy nagrać razem.
Za ile? Za, za ile będziesz?
No dobra, spoko. Będziemy za trzy minuty, no.
Deptaj tam.
Wjeżdżają od... od, od...
Dobra, jesteśmy od, te, od tej strony, gdzie jest taki wielki napis Szczecin. To co, czekamy na was.
No od góry.
No dobra, no czekajcie, my zaraz będziemy do was.
No dobra, elo.
No i gdzie ta Wiolka? Za pięć minut mamy pociąg, stary. Gdzie to masz w ogóle te bilety?
Nie wiem, jej trzy minuty to mija jak dziesięć. Albo jak jeszcze...
Dobra, pokaż te bilety.
No mam, no co?
No pokaż te bilety, stary. No gdzie masz te bilety?
Przecież na gapę nie będziemy jechać, nie? Tak?
No masz czy nie masz?
No mam.
No to pokaż.
No kupiłem, no.
No to pokaż mi. No pokaż mi.
No ale to ja kupiłem bilety, tak? Nie ty. To, to ja mam. No co tu pokaż, pokaż. No masz bil bilety, normalnie wszystko jest.
No kupił coś.
No bilet jak bilet, no co, co ty ode mnie chcesz? Czemu mam na kamerze pokazywać bilet? Bo co?
Wiolki nadal nie ma, a pociąg zaraz odjedzie.
No właśnie ile jeszcze? pięć minut, tak?
Pięć minut, no.
To na pewno zdąży. Przecież ona się pewnie spóźni. Co zaraz?
Dobra, dzwoń do Wiolki.
Znowu?
No dzwoń.
No ale to nie jest nasz problem, że jej nie ma.
Pogadajmy, żeby poczekał.
Co?
Może poczeka ten pociąg i co?
Ta, no na pewno poczeka.
Ale to jest, czy, czy to jest nasz problem, że, że jej nie ma, czy nie?
No tak, no bo ona z nami ma nagrać film, no stary.
No potem...
No i co, nie odbiera?
Jak nie odbiera?
To ona ma w dupie wszystko.
Co za te, co za tępa idiotka, kretynka.
No ona jest jakaś... No za ten parura, ty no umawiamy się i co?
I co, i ona sobie sama wróci?
Ona się spóźnia?
Mieliśmy się umówić, nagrać la, razem film i co? Jej nie ma?
A ty kupiłeś...
No ona jest jakaś głupia, no widzisz.
Co ja mam zrobić?
Ty kupiłeś dla niej też bilet?
Przecież za trzy minuty odjeżdża pociąg i co?
Kupiłeś dla niej? Hajs przepuszczony. Zajebista.
No nie dość, że straci Pieniądze, to jeszcze jej nie będzie na odcinku, no to jest...
Dobra, nie ma jej, zaraz pociąg, w ogóle, bo zaraz my się spóźnimy, tak?
No ale jak? No to co? W, w czwórkę nagramy?
No ale co zrobisz, jak nie odbiera, no co? Powiesz temu, żeby poczekał, już nie poczeka.
Ja mam to w dupie, tak? Ja chcę jechać, nie ma jej, trudno, no. O, odebrałaś.
No słucham.
Zdajesz sobie z tego sprawę, że pociąg odjeżdża za dwie minuty, a ciebie nadal nie ma?
No i mnie nie będzie.
Gdzie ty jesteś?
No nie będzie mnie, ja żadnym obskurnym, obleśnym pociągiem nie będę jechała. Kim ja w ogóle jestem, żeby jechać jakimś takim pociągiem? Ogólnie ja mam w dupie, wiesz co, te filmy, mam w dupie Kamusia. Nie będę się poświęcać, żeby jechać patologicznym pociągiem dla jakiegoś filmu.
W ogóle patologia w tym pociągu faktycznie.
Więc mam to ogólnie, ogólnie powiedz, yy, powiedz Kamusiowi, że ja się ogólnie spóźniłam, że nie zdążę, ale mnie tam w ogóle nie będzie, co nie? Po prostu spotkamy się w domu i tak dalej, ale ja mam ogólnie to wszystko, mam w niego wysrane totalnie, bo to, to robi nie.
No to wszystko. Dobra, dobra, dobra. Cicho! Zamknij się, on to wszystko słyszy.
Jak się rozłączyła chamsko, ty.
Rozłączyła się.
To co ona w ogóle gada?
Ale co to miało być?
Ona powinna być z nami tutaj jechać teraz, a nie gdzieś się szlajać.
Ona nie jest taka, żeby jeździć pociągiem, ten pociąg jest ładny, o co jej chodzi?
Co ty się tak stresujesz, stary?
Siedź na spokojnie.
Ciki masz? Macie?
Co, bilety?
Gdzie ty idziesz? E! Hubert! Gdzie on poszedł? Czemu on wyszedł z wagonu?
Nie wiem, czemu wyszedł z wagonu.
Ale bez słowa, co jest?
Ja... Czemu on ci oddał bilety i wyszedł sobie? A ile on w ogóle, ile jest tych biletów? Ile?
No ile, co?
Dwa bilety są.
Jak dwa? To nawet dla nas nie ma?
Nie.
Dwa.
No jak? No dla mnie na pewno jest. Dlaczego wziął dwa bilety?
No to Karzeł, nie masz biletu.
Jak nie mam biletu, no to ty nie masz.
Dlaczego ja? Ty nie masz.
Co ja mam teraz zrobić niby?
A gdzie on polazł w ogóle?
No to jest...
Dobra, chodź.
Gdzie on polas, no?
On mógł tylko w kiblu się schować. Dobra, weź.
E!
Ej, wracaj do przedziału!
Otwórz to!
Do przedziału!
No otwórz to, stary!
Po co?
Co ty robisz?
Daj mi się załatwić, no!
Jak się załatwi?
Otwórz to!
To nie.
Otwórz to! Są dwa bilety! Wziąłeś dwa bilety, stary.
Czemu dwa bilety są tam?
Fuck, wracajcie do przedziału, nie róbcie mi przypału, tak?
Jak wracajcie?
Stary, wziąłeś dwa bilety.
Co?
Z czym ja mam jechać niby? Dwa bilety są, nie cztery. Czemu ty też nie masz biletu?
Czemu dwa bilety wziąłeś, dredziarz?
No ty też nie masz biletu.
I co, i co w takiej sytuacji? Ja...
Zostałeś bez biletu, stary. Ja, ja, ja też nie mam.
Ale, ale dlaczego nie wziąłeś czterech biletów? Dałem ci kasę na cztery bilety.
No bo nie chciałem, no bo nie chciałem być w tej sytuacji, sam stwierdziłem, że jak ja sobie nie kupuję, to mu też nie kupię.
A dlaczego nie wziąłeś dla siebie?
I nie będziemy mieli razem.
Ale dlaczego nie kupiłeś mu biletu? Ale dlaczego mu nie kupiłeś biletu?
Bo ja nie chcę kupować.
Ale to mi mogłeś kupić chyba.
Ale ja nie, ja nie kupuję, bo ja lubię tak bez biletu.
I co, i, i co, i jak masz zamiar to...
Będę się... No taki challenge!
Ale jak masz zamiar obejść, jak masz zamiar obejść yy, tego, kasjera?
Będę się ukrywał. No właśnie tak.
Ja, ja co mam zrobić bez biletu?
No was chyba popieprzyło!
Wracaj do przedziału i nie rób mi przypału, wracaj!
No was chyba popieprzyło, stary! Czaisz, co ci idioci zrobili?
Co?
A w zasadzie co dredziarz zrobił? Kupił dwa bilety i on ma zamiar ukrywać się cały, cały przejazd dwadzieścia cztery godziny w kiblu.
dwadzieścia cztery godziny? Jakbyśmy jechali pół, no to tak, ale dwadzieścia cztery godziny?
W kiblu!
On jest nienormalny?
No ja nie wiem, o co chodzi.
Przecież on nie da rady, no co, niby nikt nie ogarnie, że...
Ale karzełka jeszcze w to wciągnął, czaisz?
I co, będą we dwójkę w tym kiblu siedzieć, tak?
Ta, siedzą w dwójkę w kiblu.
No ale to nie można dokupić teraz jakoś, czy coś?
A skąd ja mam wiedzieć, stary?
A co on zrobił z pieniędzmi?
No nie wiem, ale to nie jest mój problem, w sensie ja dałem im na bilety, jeżeli...
Ale my mamy, tak?
No my mamy.
A no to co, no to dobrze.
O Boże. O, karzełek.
Ty był już konduktor, czy nie?
No nie było jeszcze.
Sprawdzał bilety? I to dobrze, gdzie jest plecak dredziarza?
Jeszcze nie. No tam, no co?
Gdzie?
No tam w rogu.
A co ty robisz?
Co odpalasz?
Co, co? Co ty robisz?
Co ty robisz?
Co ty robisz, stary?
Jakoś tam spiął. Ty browara wyciągnął.
Browary.
To dredziarz wziął ze sobą na drogę browary?
Przecież tam nie będziemy o suchym pysku siedzieć, nie? Coś trzeba zrobić, mamy piwka. Yy, to jak konduktor przyjdzie, to my w sumie będziemy tam.
Będziecie w kiblu, stary, będziecie siedzieć w kiblu dwadzieścia cztery godziny?
A co mamy zrobić, żeby nas nie złapali? Nie mam biletu chyba, nie? Tam są jeszcze, jak się skończą, to przyjdę.
Ty cześć, co tu się odwaliło?
Ja nie wiem, czy oni wytrzymają dwadzieścia cztery godziny.
I tam browary łoić w kiblu sobie wyciągnął.
Tam śmierdzi, czaisz? Tam jest nasrane, a dla nich to jest, nie wiem, chyba...
Ja nie mogę, co za reakcja. A tam ostro śmierdzi pewnie, nie?
No strasznie, jak ja tam szedłem, to tak śmierdziało, to przecież nasrane było.
Nie mogę, to...
Cały kibel obsrany.
Ja nie rozumiem, czemu on nie kupił biletu. Przecież dałeś mu kasę, dla mnie to jest nienormalne.
Nie wiem, przy, próbuję, próbuję ten, przeoszczędzić kasę.
No ale to kurde, męczyć się za parę złotych? Ile bilet kosztuje? Za ile on?
No nie, nie wiem, sto dwadzieścia złotych chyba na całą trasę.
No to... No dobra, no trochę to jest jednak, ale tak chyba nie warto, co?
Stary, a co ty robisz?
No, jedzenie będę jadł.
Ale ty z Warsa normalnie.
Przecież tam niedobre jest.
Jak niedobre? A co?
Szyneczkę mam.
Ale stary...
Pasztecik.
Ej, to niby jest dobre, przecież to jest pasztet za złotówkę.
A po co droższy? Przecież pasztet za złotówkę jest najlepszy.
A co ty robisz?
Kanapki, no co?
Ale stary, tutaj z tysiąc ludzi siedziało, a ty kładziesz tu normalnie chleb.
Gdzie?
No tu tysiąc... O fu! Stary, ty będziesz to jeść?
A co mam z tym zrobić?
Ale to przecież te siedzenia są brudne.
Ale przecież to jest chleb tylko, on nie ten. To jest jakbyś miał talerz. Będzie dobrze.
A tego pod spodem nie będziesz jeść, tak?
Nie no, będę.
No jak?
No podmucham.
Jak podmuchasz?
No podmucham, żeby był czysty, no. Pasztecik, szyneczka. Tutaj jemy.
Uuu, zaraz się zżygam, nie? Ja stąd wychodzę, stary, ja nie mogę na to. Co wy robicie?
Co?
Co wy robicie? Stój! Co, co ty robisz?
Kibel trzeba zmienić.
Ale co wy robicie?
Kibel trzeba zmienić. No w tamtym już za długo.
Czemu kibel trzeba zmienić?
No właśnie, sorry, idzie stary, gdzie robisz mi przypał, stary, muszę się schować do innej kabiny.
Gotowi, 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 gotowi. Trudną stronę, trudną, trudną.
Dzień dobry. Dziękuję.
No to przyszedłem do sklepu od razu.
No właśnie nie sprawdził. Cześć, nie sprawdził ich. Uciekli mu.
Właśnie on wszedł tutaj, tylko dzień dobry. W ogóle w dupie ich miał. Co za chłop?
A oni, oni, oni pobiegli dalej.
No tak, i słaby ten konduktor, czy jak to się tam nazywa.
Nie wiem, a może będzie teraz próbował do kibla się do, dobić.
No może. No ale co, do kibla by komuś wbijał? W sumie no chyba nie.
No nie, znowu przypomniałem sobie, że ty jesz ten chleb obrzy... O Jezu. Co?
Dobra, chodź.
Ale po co?
No zobaczymy, czy ich dopadli, czy nie. Ten konduktor przyszedł, tak?
No, on jeszcze nie wrócił.
No może myślał po prostu, że oni są z innego jakby, wiesz, miejsca i poszli na swoje miejsce i, i wtedy ich skasuje. Bo, no co, widział ich, no to chyba musi ich skasować, nie? Myśli, a jak to inny tam sra? Poszli do innego?
Nie.
Ej, to my, no, halo! Tam jesteście wy?
Znowu to robisz? Film cały psujesz, nie umiesz nagrywać.
Jak film psuje, to wy kurczę w kiblu zamknęliście.
No to challenge robię! dwadzieścia minut pukał do mnie, nie otworzyłem mu.
Ale kto?
Napierdalał drzwi konduktor.
Poszedł za wami ten konduktor?
Chciał wejść?
No tak, ale powiedziałem...
No i co, odpuścił sobie, powiedziałeś, że ma sranie i poszedł.
Powiedziałem, że jestem zajęty, tak? Że nie mogę wyjść.
Ale że co masz?
No dwójkę.
Nic nie mam. Znaczy on rozmawiał z nim, nie ja.
Że...
Że dwójka, no że sam w kiblu jest, ten dwójka była.
No co powiedziałeś?
Ja nic nie mówiłem, ja się nic nie odzywam.
Pilna sprawa.
Generalnie e, ja nagrywam film teraz.
Ty nagrywasz film, stary.
Tak.
Czym? W jaki sposób? Czym?
Ja, ja, bo ty nagrywasz i widz, nagrywasz to, co robię, ale robisz mi jednocześnie przypał. Albo mnie nagrasz tak, żeby nie robić mi przypału i nagrać to, co robię.
Stary, jak mam ci nie robić przypału, jak siedzisz w kiblu i sączysz browara?
Robisz mi przypał, stary, robisz mi przypał. Jak ty nagrywasz ten film, że robisz mi przypał?
Jeździsz bez biletu, stary.
No bo taki jest film!
To...
dwadzieścia cztery H bez biletu!
Nie!
Zaraz
No
Nie, dwadzieścia...
usłyszy ten
taki jest film.
dwadzieścia cztery godziny...
kond-, zaraz usłyszy konduktor i nas...
A jaki ty chciałeś film nagrać?
Nie ma żadnego konduktora.
Stary, mieliśmy nagrać odcinek, tak?
dwadzieścia cztery godziny w pociągu.
cztery godziny bez biletu.
W pociągu, nie bez biletu. Stary, ty...
Ale może być w pociągu bez biletu, nie?
Taki jest film, taki jest odcinek, tak?
Ty to słyszysz?
No debile.
Mi się wydaje, że nie wytrzymają dwudziestu czterech godzin.
Myślisz?
Ja tam już dłużej nie wytrzymam, musicie mnie schować.
O, już przyszedł. Że gdzie niby?
Gdzie w tym kiblu? Tam siwo jest, on tam...
Ale gdzie mamy cię schować?
No gdzie mamy cię schować?
Nie wiem, gdzie macie mnie schować.
Ale czemu jest siwo?
Ej, co?
Czemu jest siwo?
Bo on tam jara, najpierw jarał szlugi i teraz to ja już nie wiem, co on tam jara. Dobrze wiesz, co, co tam może być, ale jest tam siwo, nie da się wytrzymać, duszno jest, muszę się schować. Ej, kurtkę daj.
Ale stary, ale stary, dlaczego ty mi kurtkę wyrywasz?
Daj, kur... No daj ją! Po co ci ona?
Ty odwala.
Co ty robisz?
Muszę tu wejść.
Przecież to się zarwie.
Nie wiem, trzymaj kurtkę. Podasz mi ją, zakryjesz mnie.
Ale ja kanapki robię.
Stary, co się dzieje tutaj?
Chodź tu, zakrywaj mnie. No chodź tu!
Serio?
Zakryj! Dokładnie, nie może być widać!
Czekaj, no to, to drugą wezmę jeszcze.
Cały! Jak konduktor zobaczy, no to jesteśmy w dupie.
Zaczekaj.
Elo.
<laughs> Stary.
Co?
I co, będziesz tak siedzieć dwadzieścia cztery godziny?
A co mam zrobić innego?
<laughs>
Jak tam siwo jest, oddychać się nie da?
A już gorzej, będzie dwadzieścia cztery godziny siedzieć w ten sposób.
No nie widać go, co? No wy.
Trochę niewygodnie, bo to metal, ale...
<laughs>
Goń się!
<laughs>
Idź stąd.
Ale no nie, no nikt nie ogarnie, kto by pomyślał, że tam ktoś jest, nie?
Cicho.
Dobra, cicho, bo konduktor jeszcze usłyszy.
Kto, kto... Mało to karów jest, <laughs> nikt by nie pomyślał, że my karła na tym u góry. <laughs>
<laughs> Czyli co?
No nie mogę. Ale może z nami gadać, a jak wejdzie konduktor, to go nie zauważy.
Nie.
A my od spodu możemy z nim gadać.
No. Tak jakbyśmy przez telefon gadali.
To nie mogę, nie. Co on dał? Weź tam wygodnie ci?
Tak, bardzo.
Ja bym poszedł coś zjeść, bo jak patrzę na te twoje kanapki...
Ale on tam, on tam nie, wy, nie wytrzyma tyle czasu. Przecież.
Jak patrzę na ten twój pasztet, to zaraz żygam się z góry.
Nie, nie czekaj.
Kto dzwoni?
Halo, dredziarz.
To browarki mi donieś.
No? Co? Browarki ci donieść?
Donieś mi browara, są w plecaku.
Ale...
Potrzebne są.
A w którym kiblu jesteś? Mam mu zanieść?
Zanim wyjdę, zanim wyjdę z kibla, muszę jeszcze wydoić przynajmniej e, jednego browara, więc zanim stąd wyjdę, muszę się napić.
Może mu donieść.
A sam nie możesz przyleść?
Ruszaj dupę, kurwa!
Ale to jest menelnia, nie? W sensie, straszną menelnię każu zrobiliście.
Co, stra... Jak zrobiliście?
No jak to ja zrobiłem?
Ja tam nic nie robiłem. To browar to nie menelnia, co ty gadasz.
A gdzie są te browary?
W plecaku.
Otwieraj! To my!
Halo. Dostawa.
Dziękuję.
pięć złotych.
Co? Co się pchasz?
A co ty tu robisz? Ale tu czemu fajki spalisz? Weź to wyrzucaj, jak przyjdzie ten, to jeszcze banda dostaniesz pięćset złotych.
Przecież tu jest zakaz.
Stary, jest zakaz w ogóle.
Dobra, ja już stąd wychodzę. Piję browara. Gdzie jest karzełek? A jak sobie radzicie w ogóle, panowie?
Karzełek? My zajebiście, ale karzełek niezbyt. Na tych metalowych poręczach śpi.
Tak?
Tam gdzie bagaże, u góry.
Tak? Dobra, wypiję browara i idę do was. A widzieliście może gdzieś e, konduktora tego?
Jak idziesz do nas?
Że
Śmiesz?
Ale, ale stary, złapie cię.
bilety sprawdza?
On tu łazi cały czas. No teraz go nie ma, teoretycznie byś się dostał do wagonu.
Ja w ogóle ja wygram to, nie?
Nie wygrasz.
Zobaczysz, że dwadzieścia cztery godziny bez biletu, stary. Zrobię to.
Co jest, Hubert?
O.
O masz, następny. Co on robi? No chyba to samo. Co, kibel ci się znudził?
No, żebyś, żebyś wiedział.
Tylko nie spadnij na mnie, stary.
Czemu ty tam...
Ja się boję, że to się zawali, nie? Ile to ma kilo wytrzymania?
No przykryj mnie czymś. Chociaż się przydasz do czegoś.
Serio, mam go przykryć tak?
No przykryj mnie kurtką jakąś. Karzełek, jak tam żyjesz?
No dobrze jest w miarę całkiem.
Weź zasłoń to zasłon.
Ja się dobrze bawię.
No jest okej, ale niewygodnie. Pręty mi się wbijają trochę.
A wy jesteście nienormalni, nie? Wy nie macie godności jakiejkolwiek.
Czemu?
Żeby ukrywać się dwadzieścia cztery godziny...
Posiadanie godności to jest kupienie biletu, ta? Lepiej nie kupić. Ile będziemy jechać jeszcze?
Ja ci pomogę, patrz.
Ile będziemy jechać?
No.
Teraz go widać?
Z piętnaście godzin?
Ile?
piętnaście godzin, stary.
szesnaście.
szesnaście.
Ja...
Powiedz mi, kto przejechał pociągiem całą Polskę bez biletu? No kto?
W dwie strony.
Dwie strony.
Ty, chyba był taki pies, co jeździł.
Nikt jest, który jeździł koleją.
Pies, no, pies, który jeździł koleją.
Nikt tak nie zrobił!
Ogólnie bardzo dziwnie, bo pociąg jest prawie pusty, nie ma tu prawie nikogo. Praktycznie to jest, praktycznie to jest e, pociąg widmo, dlatego dziwię się, że jeszcze ich nie złapali.
Ale ja.
To jest po pierwsze, myślisz...
Jeden gościu tu tylko siedzi, cześć?
Jeden gościu, no, nie no, dwie osoby są. W każdym razie dziwię się, że ich jeszcze nie złapali, bo praktycznie nikogo tutaj nie ma, więc nie trudno byłoby ich złapać. To jest po pierwsze. E, po drugie, no wstyd nam siedzieć tam z nimi, bo jeżeli wejdzie konduktor i sprawdzi ich, no to będzie naprawdę wstyd. Nie będziesz się wstydzić?
No tak.
Jaki...
No, że jeszcze, znaczy jak u nas ich znajdzie, no to trochę wstyd, no. Wywalamy ich?
No nie wiem, trzeba im powiedzieć, że nie ma, że nie, że nie chcemy, żeby tam siedzieli.
Niech się schowają w innym obok.
Że co?
Żeby obok się schowali.
No tak, bo ja...
A nie u nas, bo u nas to przypał, no. Nam narobią przypału. Jeszcze może my mandat dostajemy za ukrywanie ich czy coś.
A bo na... Ty, nie ma ich.
Gdzie oni są? Znowu poszli do kibla?
Nie wiem. Ała! O Jezu! Gdzie oni poszli?
No i dobrze, Jezus, patola totalna jest z nich. Czeku, no jadą bez biletu, palą, chleją po tych kiblach. Ja nie wiem, skąd oni się wzięli, ty. To, to trzeba nie mieć honoru w ogóle tak robić. Nie dość, że tego karła natura pokarała, to jeszcze sobie sam dowala, robiąc siebie menela. No ja nie wiem, ty czaisz to?
No ale w jakim sensie Menela z ciebie robi?
No co, no jak, no jak, jak? No ciągle tylko chleje i wiesz, patus, no, patus totalny dla mnie to jest. To jeszcze gorzej niż Hubert, jak w sumie tak patrzeć na to. Mi się wydaje, że on w ogóle jest z patologicznej jakiejś rodziny, że wiesz.
To znaczy?
Matka jakaś menelica, ojciec narkoman, alkohol... Co jest?
Co ty powiedziałeś?
Kurde, karzeł mnie leje.
Jakim prawem tak mówisz, co?
O, ty no, skąd ty się tu wziąłeś w ogóle?
Co myślisz, że nie słyszałem? Stupy, po co tak mówisz?
Ale co?
Co, co? Słyszałem to, co powiedziałeś przed chwilą.
Nic nie mówiłem.
Tak to bym nie wyszedł, jak nic nie mówiłeś.
Ale to nie o tobie było!
Co nie o mnie?
To nie o tobie!
Przecież słyszałem.
To o tym drugim!
Gościu, byłem tutaj cały czas, co ty mi próbujesz mówić, że...
Ale to nie o tobie, to było o tym, tym drugim Karle, no!
Przecież słyszałem, co mówiłeś. A ty po co to nagrywasz?
Ale ja znam drugiego...
Czemu on tak o mnie gada?
No ale stary, skąd ja mam wiedzieć, dlaczego on tak o tobie gada?
No to po co to nagrywasz?
Ale to nie o tobie było! Nie o tobie, mówię ci, to nie...
Mordę zamknij, słyszałem wszystko.
A czy słyszałeś swoje imię?
No byłem tam.
Słyszałeś swoje imię w tej opowieści?
Mówiłeś, mówiliście i o mnie, i o dredziarzu.
A mało to karłów i dredziarzy, no o co ci chodzi? Co, nie wiesz, ile jechałeś z dredziarzami?
A dobra, idź ty, spierdalam z powrotem.
No kurde, ja mam trzech kolegów karów, a dredziarzy to z dwudziestu.
Cicho bądź! Morda mnie tu nie było!
Jezu, co za człowiek.
Ty, ale on rzeczywiście znika po prostu, czaisz?
No nie widać go. <laughs> Żebym go zobaczył, to ja muszę dopiero o tu.
Idź stąd!
Karzełek, jak tam się siedzi?
Co jak tam? A jak ma się siedzieć? Normalnie się siedzi. Znaczy siedzi się, ja leżę, chłopie. A nie siedzę. Cześć, kamera, cześć.
<laughs>
Jesteś nienormalny, nie?
Czemu nienormalny?
Dobra, gdzie jest Hubert, no?
Gdzie wyjdziecie?
Chodźmy.
No chodź, poszukamy go.
E!
No Huberta znaleźć, nie ma go u góry. To...
Ale jak? A spierdalajcie.
No nie ma nigdzie. No gdzie może być ty? No przeszliśmy prawie cały pociąg. Ty, tu są browary. Pa, był tu. Skubaniec.
Był tu, nie?
No.
Ty, a weź sprawdź pod spodem.
No właśnie, zobacz co widzę.
Uuu!
Ty menelu.
Co tu robisz?
Kolejny.
Odcinek nagrywam.
Jak odcinek nagrywasz? Co ty pieprzysz, stary?
Ale myślałem, że on się nie zmieści pod cud.
No...
Myślałem, że karzeł tak, ale on?
Stary...
Ale ich serio nie widać, nie? Serio ich nie widać, jak się idzie. Trzeba dopiero zajrzeć.
No.
No, no chyba cię popieprzyło, że będziesz tak odcinek nagrywać.
No tak.
No chyba jesteś nienormalny.
No musisz iść z drugiej strony i mnie nagrywać.
No chyba straciłeś rozum.
Wariowałem.
No nie. Musisz wejść tak samo jak ja i nagrywać mnie od drugiej strony. No nagrywać mnie musisz.
Ty słyszysz, co on gada?
To głupi jesteś chyba, nie będziemy leżeć pod krzesłami jakby.
No ale...
Stary, trzeba się poświęcić.
On już, on już totalnie stracił rozum.
A to, to jest takie komiczne.
On już totalnie stracił rozum.
To jest takie komiczne.
Stary, straciłeś rozum. Ile ty tego wychlałeś?
Trochę wypiłem.
<laughs> No ja nie mogę z nich, to komedia jak sto pięćdziesiąt.
Kładź się na glebę, bo powiem, że...
Że co?
że mi bilet ukradłeś.
Że co?
Że mi bilet ukradłeś.
No chyba jesteś niepoważny.
No tak, zaraz przypału ci narobię. Miałeś mi e, tutaj nagrywać mnie, w ogóle oddawaj tą, dawaj tą kamerę oddaj, no.
Ale nam sprawdzili już bilet. Co, co, co ty myślisz?
Kamerę oddawaj. Ja z widzami pogadać chciałem.
Dobra, położę się, bo serio jeszcze podpierdolę mnie do konduktora, stary.
Ale co, no to słowo przeciwko słowu i co?
Jakie słowo przeciwko słowu? Kładź się, bo musimy nagrać film, tak?
Dobrze, położę się z tobą.
Serio się kładziesz?
To chyba czysto jest, nie?
No jest czysto.
I co?
Co tam, stary? Jak tam?
No nie wiem, stary, jesteśmy pod tym.
No tak.
Pod siedzeniami.
Jak się bawicie?
Stary, a jak inaczej chciałeś y, to zrobić? W ogóle, Jaszczur, schowaj te puszki.
Co?
W ogóle, to gdzieś musisz, nie wiem, jak ktoś będzie tu wchodził, to mówisz, że tu nikogo nie ma, jesteś sam, tak?
To tu śmietnik jest, wiesz? To... Ja do śmietnika je wywalam.
Leżę sobie, leżymy sobie w pociągu razem z, z widzami, razem z kamerzystą.
Ale nikt was nie zauważy, to nie ma opcji, żeby ktoś was zauważył.
Nie wiem, dla mnie, dla mnie to ogólnie jest chore, co robimy, no ale dobra. Ta kamera to co tak z dupy będzie leżeć?
No nie, musisz ją schować.
No nie, to ja
Ale stary, jak ja ją schować?
No bardziej do siebie musisz dać, no.
powiem, że to moja, no.
Tak jak teraz trzymasz.
Ale jak ktoś zauważył, to powiem, że moja. No co, nie może być, bo was nie widać.
Albo jak coś, to jaszczura. Musimy być cicho, żeby nikt nas nie, nie zauważył, nie usłyszał.
Ile tak chcesz leżeć?
Nie wiem, dopóki stwierdzę, że, że sobie pójdę gdzieś indziej. Może znowu pójdę do góry, albo pójdę znowu do kibla, nie wiem. Albo do innego przedziału. Jest masa możliwości.
A to no, nie są to zbyt komfortowe warunki do jazdy, sobie wymyśliłeś. Zresztą czemu ja mam w ogóle w tym brać udział? To ty masz leżeć, a nie ja. Ja mam bilet, do cholery. Zresztą dałem ci na twój bilet. I w ogóle wykorzystujesz mnie, żebym leżał z tobą, bo mnie chcesz podpieprzyć do konduktora. Gdzie ja kupiłem, dałem ci... Zresztą ja mam nagrane to.
<laughs>
Ja ci dałem pieniądze na bilet. No i pokażę konduktorowi, stary.
Ale... Ale słuchaj, ja w tym momencie nagrywam film i teraz to ja mam kamerę, tak? W ręku. To ja nagrywam.
No i dlatego mam z tobą leżeć, gdzie mam bilet, pod siedzeniami. Wiesz, jak to jest niewygodnie? Zaraz mi kręgosłup, ty jesteś pijany, więc nie czujesz, bo ci nic nie boli, a mnie boli, że mam problemy z kręgosłupem.
Nie wiem, ja tam daję radę.
Nie, mi też jest wygodnie, ja nie wiem, co wy zarzekacie.
A jaszczur, jaszczur masz nas chronić.
Zasłaniam was. Jak przyjdzie.
Ty to w sumie karzełek teraz może jechać legalnie, skoro ja siedzę pod tym.
No on ma bilety.
Kto ma bilety?
No tam są bilety, u niego.
Ja tam... E, wo...
Ale on też leży pod krzesłami, wiesz o tym.
Ja tam wolę jechać bez biletu, e, bo chcę udowodnić wszystkim, że się da.
Dobra, ja wychodzę, ja mam bilet.
No nie no! No nie!
<laughs> Tak!
Kamerę zostaw... No nie no mi... Challenge jest, no kurczę, i nikt nie chce brać udziału w nim.
Ale ty sobie tak wymyśliłeś, nie my.
Dobra, chodź stąd.
Nie, ej, ale ogólnie karzełka mi zawołaj tutaj.
Aha, czyli z Karłem teraz masz zamiast tutaj siedzieć i rozmawiać, tak?
Tak, no bo nie mam z kim gadać, no ja potrzebuję rozmowy, no weźcie ktoś zostanie ze mną,
Idziemy po karła?
Możemy pójść.
no bo ja nie chcę sam tak leżeć.
No tu jest dredziarz.
A, to już zajęte miejsce, rozumiem,
Ej, ej, ej! Ja tutaj jestem.
<laughs> Zajęte miejsce, cześć.
dobra, już. Już, nie musisz się awanturować o miejsce.
A ty, no co się cieszysz, jak już miałeś pomóc i pomagać, to chociaż kamerę nam daj, a nie przypał robisz i hałasujesz i nie chcesz z nami
Ja nie
Cześć.
siedzieć.
mogę, ja nie mogę ze
A wy
Oni, oni,
śmiechu.
ogólnie nas sprzedajecie w tym momencie, że my tu jesteśmy.
Czemu siedzieć nie chcesz z nami?
oni, oni mówią, że to zajęte miejsce, cześć, to?
A nie jest zajęte? Nie widać?
A co wolisz z tamtej strony? Co, co ci za różnica?
Co pół miejsca zajmuje, to znaczy, że całe zajęte?
Dobra, każę, instaluj Warcaby na telefonie.
Nie znaczy tak. Wracamy?
Wywracam.
Warcaby, gramy w Warcaby, no przy rękę mogę klikać, tak?
Nie wyszedłeś. Lamus jesteś. Ja też nie. Teraz ty.
Jedynkę karzeł wyrzuciłeś, słaby jesteś. Ten też jedynkę ma.
No ja Hemenda.
Czemu oni w ogóle w Chińczyka grają?
Klikaj to.
Bo warcap nie mieli.
Aha, ale ja się pytam, czemu w Chińczyka grają pod siedzeniami?
O, wychodzisz.
To mnie bardziej.
Bo przykowałem, no co się głupio pytasz, no przecież wiesz co robią.
Jeszcze raz rzucasz. Jak on chyba pierwszy raz Chińczyka gra. Pyk, wychodzisz, pyk, zmiatasz typeczka, lecisz. Czemu o drugim wychodzi?
Dobra, minęło jakieś osiem godzin, cały czas ich tak naprawdę szukamy, ale no nigdzie ich nie ma. W sensie...
Oni jak co chwilę pozycję zmieniają.
Tak, cały czas zmieniałem pozycję, w sensie już od dłuższego czasu ich szukamy.
Dobrze im to nawet wychodzi, nie?
No tak, ale trzy godziny i nie możemy ich znaleźć, minęło ogólnie osiem albo dziewięć godzin od kiedy weszliśmy e, do pociągu, czyli że zostało nam jeszcze jakieś trzynaście, czternaście, mi się powoli zaczyna chcieć spać, ale jest jeszcze okej. W każdym razie no będziemy musieli ich znaleźć, ale jeżeli ich nie znajdziemy, no to najprawdopodobniej zostali wyrzuceni po prostu.
Z kitu jak ich wywalili?
No mogli ich wywalić.
Ale co, no to zadzwoniliby, chyba że ich wywalili na wsi jakieś i nie mają zasięgu.
Stary, to my możemy nie mieć zasięgu, bo jesteśmy cały czas w stresie.
A w sumie my też nie mamy zasięgu. Ty, ale by było grubo.
Mogli ich wywalić, stary.
No mogło tak, ale...
No, no przy, przeszliśmy cały pociąg, ja ich nie mogłem znaleźć. Patrzyliśmy pod każde siedzenie, no chyba, że chyba istnieje też taka opcja, że w zajętym przedziale są, rozumiesz? W sensie, że ktoś się dosiadł.
Że tam gdzie już są ludzie w środku, a oni są pod nimi.
Jak... Tak, no w sensie, no... No też mi się tak wydaje, że tak może być.
No w sumie tak, jakby ktoś wsiadł, mógł.
No bo my tam nie sprawdzaliśmy, nie?
No to przypał sprawdzać, no. To wchodzisz do ludzi gdzieś siedzą i będziemy zaglądać im pod nogi?
Dobra, sprawdźmy jeszcze kible. Zostały nam dwa kible. Jak nie są w kiblach, no to, to już nie wiem, gdzie są. Są? Ja ich słyszę!
Co to za gejoza?
Co? Myj te plecy! No normalnie!
Co to? Plecy mu myje?
Zamiast chrapać...
Ja już się umyłem.
Co ty tutaj?
Czemu wy się myjecie tutaj?
Daj ten ręcznik!
Ej, oddaj mi
Ale...
Jakie geje?
ten ręcznik, ej! Mój ręcznik, zostaw!
Ale czemu wy się tu myjecie?
No mieliśmy się umyć, tak? No weź przestań się szarpać, tak? No nie... Ale nie skończyłem! A dobra, masz ten ręcznik.
Ale czemu wy się tu myjecie?
A co ci w tym przeszkadza?
Już, stary, ale uważaj na ten ręcznik, tak?
dwadzieścia cztery godziny, tak? Przepraszam,
Musisz się
Ale powiedz,
wybacz.
opłukać.
powiedz, dlaczego się myjecie w kiblu?
A widzisz tu gdzieś łazienkę?
Stary, ja mu...
Tu nie ma normalnego prysznica, więc trzeba tak, nie?
Stary, a...
Stary, myłeś mu plecy!
Nie myłem mu plecy, tylko bo chlapałem mu.
Ale, ale się tu gorąco zrobiło!
Pochlapał, żeby było zimniej.
<laughs>
Dobra, stary, ja byłem pierwszy. Wtryniłeś mi się perfidnie tutaj do środka i przerwałeś mi.
A co? Nie było innego kibla, co ja miałem zrobić?
I nagle mówisz, że teraz ty chcesz się myć? Dobrze, że już się wytarłem chociaż, suchy jestem.
Ja już... Ja już...
Dobra, ja już też jestem umyty, w sensie ogarnąłem się chociaż w połowie.
To cześć, co oni robią? On mu mył plecy.
To ja...
Nie myłem mu żadnych pleców, pogięło cię.
Hej, jeszcze tylko się przebiorę, cześć.
No i co, umyci panowie, tak?
Umyci, pachnący, y, świeżo obcięty nie, ale to też mogłoby być. Tylko że nie ma tu fryzjera, ja idę spać.
Aha, idziecie spać. Dawaj.
Stary, jesteśmy ile już?
No, będzie jedenaście godzin, no.
Jesteśmy jedenaście godzin.
Jeszcze, trzy, jeszcze trzynaście, no.
Została nam jeszcze połowa. Ile razy ci, ci sprawdzali bilet?
Trzy.
Trzy. I przez ten cały czas jesteśmy tutaj nielegalnie. Jakbym chciał uciec i nie miałbym kasy, poradziłbym sobie. Przyznaj, że poradziłbym sobie. Dałbym sobie radę. Prawda, że dałbym sobie radę?
Easy life.
Prawda, Karzełek, że dalibyśmy radę?
Łatwo jest.
Challenge wydaje mi się, że zaliczony będzie.
Możesz już wyjść.
Dobranoc.
Ale że co dobranoc?
Że światło zgaś.
Światło zgaś. Idę spać. Spać idę.
No dobra.
Światło zgaś.
Jak chcecie.
No.
Drzwi zamknij też.
I zasłony.
Oni poszli spać.
Ja też bym poszedł, co się dziwisz. Idziemy?
No można w sumie.
Ej!
Ej, wstawaj, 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 Jezu.
Wstawaj ci, no wstawaj, szybko wstawaj.
Jest.
Dawaj no. Dawaj, bierzcie rzeczy i uciekamy.
Co jest? Co wy robicie?
No szybko spie spieprzamy stąd, stary.
Zajebał konduktorowi.
Ale... Co zrobił?
No konduktor zajebał normalnie
Co?
Dlaczego?
strzała mu wykurwił. Leży tam w kiblu.
Co?
Zachowaj.
Co zrobiłeś?
Wstań, ubieraj się. Nie ja, nie.
Co zrobiliście?
Jaja se robicie, serio?
Wstań, ubieraj się po prostu.
Ej, no nie!
Rozumiesz?
Kurde, ale bez kitu?
Co zrobiłeś, dredziarz?
W sensie nie normalnie.
Pytam się ciebie, co zrobiłeś?
No nie no, opowiem ci, jak wyjdziemy już, no co ty gadasz w ogóle? No jak wyjdziemy, to ci powiem, no.
Dobra, stary, zawijamy stąd. Jak będzie na nas, będzie na
Dobra, zawijam.
Stary, chłop nieprzytomny leży na ziemi.
nas, włącz kamerę. Już na spokojnie mogę nagrywać?
Tak.
Tak? Co zrobiłeś w pociągu?
No zajebałem mu. No sorry, no co miałem zrobić, no.
Mówiłem ci, że patolog.
Ag- agresywny był, no to...
No nie pytał się uprzejmie o ten bilet.
Jak agresywny, stary, nie miałeś biletu.
To jest jego praca chyba, nie?
Ale nie pytał się uprzejmie, zero uprzejmości było.
Dlatego uderzyłeś twarz, tak?
Powiedział, no, że bileciki do kontroli, no to... Dostał kontrolnego i spadł.
Aha. Aha, i zniszczyliście mi film w ten sposób, tak?
Musieliśmy uciekać. Nie, właśnie uratowałem go.
Przecież nagrałeś wszystko.
Jak uratowałeś? Że znokautowałeś typa?
No jak? No stary, cały materiał jest. Dzięki mnie. A tak to, to co byśmy nagrali, że co? Że siedzisz grze grzecznie w miejscu e, w przedziale i co? I czytasz książki? Przynajmniej masz odcinek, stary. Znokautowałem go, sorry, mogłem tego nie robić, ale no... Źle trafił, no. Trafił na mnie.
Ogólnie, bo my jesteśmy nadal blisko dworca, nie? Tu jest obok dworzec.
Możemy już stąd uciekać?
No.
Zakończmy ten film i uciekajmy stąd, bo... Stary, on leży na ziemi.
Dobra. E, dziękuję Państwu za obejrzenie tego odcinka.
Nieprzytomny.
No jak widzicie, e, wytrzymaliśmy czternaście, nie dwadzieścia cztery godziny. czternaście, prawie piętnaście godzin, nie dwadzieścia cztery godziny. E, skończyliśmy w Poznaniu z powrotem.
Na parkingu.
Czyli pojechaliśmy do Krakowa i do Poznania z powrotem i jesteśmy z powrotem w Poznaniu. Dobra, nieważne. E, dziękuję Państwu za obejrzenie tego odcinka. Widzimy się już w następnym. Do zobaczenia.